Od kiedy prowadzi Pani sklep Malinowy Nos?
Sklep Malinowy Nos prowadzę już od siedmiu lat.
Skąd pomysł na sklep?
Pomysł na sklep powstał już jakiś czas temu. Szukałam biznesu, w który mogę zainwestować, a że lokalnie szukano franczyzobiorców, to się zgłosiłam po prostu.
Jak rozwinął się biznes od początku?
Mamy coraz więcej klientów, coraz nowszy towar, coraz więcej tego asortymentu, dlatego nawet ostatnio zmieniliśmy też lokal, żeby było więcej miejsca na wszystko, także na dostawy hurtowe.
Czy zamierza dalej rozwijać się Pani w tym biznesie?
Tak, jak najbardziej. Chcemy wprowadzać cały czas nowe produkty i zapraszamy nowych klientów.
Czy prowadzi Pani tylko sprzedaż stacjonarną?
Nie, prowadzimy także sprzedaż internetową, także zapraszamy do składania zamówień.
Czy oferta skierowana jest tylko dla klientów detalicznych?
Nie, nie tylko dla klientów stacjonarnych. Sprzedajemy także hurtowo, zwłaszcza w sezonie. Także czekamy z niecierpliwością na początek września, kiedy zacznie się winobranie i wtedy będziemy oczywiście oferowali naszym klientom także zakupy hurtowe.